Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Cieszę się, że mogę do Was mówić bezpośrednio. Większość materiałów na kanale to oczywiście wywiady z jedną lub z kilkoma rozmówcami. Tam nie ma takiej swobody, nie mogę kierować bezpośrednio do Was tak wielu słów, nie mogę przekazać tego, co myślę o danych sprawach. Może gdzieś tam w przyszłości takie formaty będą częściej gościły na kanale Antyfakty, ale to nie materiał o tym. Jak zdążyliście zobaczyć, przeczytać tytuł, to tak, sytuacja jest o tyle poważna, że dotyczy bezpośrednio mojej osoby, bezpośrednio mojego nazwiska. Jacek Murański szantażuje Federację Clout MMA mną. Wiem, jak to brzmi, brzmi to paradoksalnie, brzmi to dziwnie, ale właśnie tak jest. O co chodzi dokładnie? Tutaj puszczę Wam fragment wywiadu, w którym Jacek Murański dokładnie opisuje, o co chodzi. Zostawiam Was z tą chwilą, zostawiam Was z tą krótką wypowiedzią i z tym stanowiskiem Jacka Murańskiego. Za chwilkę sobie skomentujemy, czy ja skomentuję, odniosę się do tego, co Jacek Murański żąda, co Jacek Murański wymaga od Federacji Clout MMA, żeby jego walka z Marcinem Najmanem się odbyła. No moim zdaniem, zdaniem też wielu innych osób, z którymi o tym dyskutowałem, jest to jawny szantaż. Za chwileczkę wracamy i poznacie moje oświadczenie w tej sprawie.
Przejdźmy jeszcze do Marcina Najmana. Spytam się pana tak, mówił pan, że pan nie zawalczy na Cloucie. Co się zmieniło?
A nie, nie, to ja powiedziałem z uwagi na jedną osobę. Nie zawalczę. Ale warunkiem, no to zobaczycie, co się zmieniło. No to jeżeli zawalczę, to tej osoby nie będzie. No to to się zmieniło.
Mhm. A pan mówił wtedy o jakiej osobie?
Mówię o typie, który uprawiał hienizm na trumnie mojego syna. O Łukaszu Ekiercie z Antyfaktów.
Jak już możecie zauważyć, to co Jacek Murański próbuje zrobić, czyli doprowadzić do swojej walki z Marcinem Najmanem na gali Clout MMA. Jeśli chodzi o samą walkę, to nie ma w tym nic dziwnego. Oni mają konflikt od dawna, o tej potyczce mówi się także już od kilku, czy nawet kilkunastu miesięcy. W tym nie ma nic kompletnie dziwnego. To, że chcą to zrobić w Federacji Clout, gdzie jest Marcin Najman, też jakby nie jest niczym dziwnym. Dziwne jest tylko to, że Jacek Murański wymaga od Federacji Clout MMA, wymaga, żeby Federacja Clout MMA Zakończyła ze mną współpracę. Nie wiem, czy jesteście świadomi, czy zauważyliście, ale od jakiegoś czasu współpracuję z Federacją Clout MMA. W sumie od samego początku, od pierwszej gali gdzieś tam współpracujemy. Ja nagrywam dla nich rolki na TikToka, na Instagrama, na YouTube'a, wywiady z zawodnikami, takie zajawki, które możecie zobaczyć przed galą. Jak wejdziecie sobie na Instagrama Federacji Clout, no to tam tych materiałów całkiem sporo zobaczycie. Podczas ostatniej gali Clout MMA 2 miałem przyjemność i zaszczyt prowadzić także jeden panel studia po walce Marcina Najmana z Lizakiem przed walką Boro kontra 10. Jeśli widzieliście, to super, bo też pojawiły się takie komentarze, gdzieś tam mi gratulowano, także Wam tutaj też bardzo dziękuję za te wsparcie. No i Jackowi Murańskiemu już od początku moja współpraca z Federacją Clout nie podobała się, czego dawał wyraz na swoim Facebooku, ale to jakby okej, nie? Jackowi Murańskiemu wiele rzeczy nie pasuje, a w mojej osobie to już w szczególności. No dziwi mnie tylko to, że Jacek Murański szantażuje Federację Clout MMA, że narzuca swoje zdanie. Jeśli ja jestem w federacji, to ta walka się nie odbędzie. Jest to ograniczanie federacji współpracy ze mną, ograniczanie również mojej osoby współpracy z federacją. No jest to blokowanie kolejny raz mediów, kolejny raz cenzura i nawet nie chodzi o mnie, o moją osobę, bo ktokolwiek by to nie był, komukolwiek Jacek Murański nie chciałby uniemożliwić pracy w jakimś podmiocie tylko ze względu na to, że on tam jest, jeśli mówię o dziennikarzach, no to jest już cenzurowanie mediów. To, że ja z Jackiem Murańskim nie rozmawiam, nie jest niczym nowym, nie jest tajemnicą i ja mam z tym totalny luz. To, że Jacek Murański walczy w jakiejś federacji, no ja nie mogę też iść do żadnej federacji i powiedzieć, słuchajcie, Jacka Murańskiego tu nie ma być. I nigdy w życiu tak nie zrobiłem, nigdy w życiu tak nie zrobię. To jest indywidualna decyzja każdej federacji. Tak samo indywidualną decyzją każdego dziennikarza, każdej osoby jest to, czy on rozmawia z Jackiem Murańskim, on, ona, czy dana redakcja rozmawia z Jackiem Murańskim, czy nie rozmawia. No nie wyobrażam sobie sytuacji, że ja podchodzę do jakiejś redakcji, do jakiegoś dziennikarza i proszę go, czy wymagam od niego, żeby nie rozmawiał z Jackiem Murańskim. Jest to niepoważne, nieprofesjonalne, nieodpowiedzialne. Nigdy w życiu bym tak nie zrobił. Są osoby, które Jacek Murański wykluczył ze swojego grona dziennikarzy, którym udziela wywiadów. Jest to grono coraz większe, myślę, że będzie jeszcze większe, no, ale to nie zależy ode mnie. To Jacek Murański po prostu mówi, że nie będzie rozmawiał z daną redakcją, czy dana redakcja nie chce rozmawiać z Jackiem Murańskim, ale kompletnie nie dotyczy to mnie. Ja nigdy w życiu nie narzucałem nikomu nigdy narracji, że nie ma z kimś rozmawiać. No jest to chore moim zdaniem. Dlatego chorą sytuacją też jest to, że Jacek Murański stawia ultimatum federacji, albo ja, albo on federacji. Dziwi mnie fakt, że Jackowi Murańskiemu tak bardzo, czy dziwi? No nie wiem, no jednak w sumie dziwi, no bo jestem dziennikarzem i Jackowi Murańskiemu przeszkadza moja obecność w federacji do tego stopnia, że decyduje się na szantażowanie, nastawianie bardzo brzydkiego ultimatum. I boję się, że ten precedens będzie miał swoje konsekwencje w przyszłości, no bo jeżeli moja gdzieś tam współpraca z jakichkolwiek powodów zakończy się z Federacją Clout MMA, niezależnie od Jacka Murańskiego, no bo nie wierzę, żeby Federacja Clout MMA rozstała się ze mną tylko dlatego, że Jacek Murański coś powiedział, no bo Jacek Murański nie ma decydującego głosu nigdzie i nigdzie nie powinien mieć decydującego głosu, no chyba że w swoim domu, ale to już mniejsza, tutaj wchodzimy w tematy, których nie chcę poruszać. Dochodzimy do niebezpiecznego precedensu, że Jacek Murański będzie się pojawiał w niektórych miejscach i on będzie decydował, kto może tam być, bo to jest nienormalne. Jeśli Jacek Murański był w Prime, ja przeprowadzałem tam wywiady, nie było żadnego problemu. Tam Jackowi Murańskiemu nie przeszkadzałem, chociaż też tam byłem na każdej gali, mijałem się z nim i tak dalej, i tak dalej. Ostatnio Mateusz Kaniowski zaczyna przeszkadzać Jackowi Murańskiemu, gdzieś tam wypowiada się niepochlebnie na jego temat. No to jeżeli Mateusz Kaniowski jest w Federacji Clout, czy będzie na przykład w Fejmie, czy gdziekolwiek, tutaj daję oczywiście przykłady, to Jacek Murański będzie decydował, która osoba, który dziennikarz ma gdzie pracować i jak on będzie w Fejmie, będzie w Prime, będzie w Cloucie, to już nie może tam pracować, bo będzie tam Jacek, no to jest chore. Nie możemy dopuścić do tego, żeby ktokolwiek decydował, gdzie dziennikarze mogą się pojawiać, jakich redakcji. Mamy wolność słowa, żyjemy w wolnym państwie, czy mówimy o telewizji, czy mówimy o tradycyjnych mediach, jakimi są oczywiście telewizja, gazeta, radio, o teraz już oczywiście nowe media, internet. No nie możemy pozwolić, nie możemy dopuszczać do sytuacji, że jedna osoba decyduje, gdzie dziennikarze mogą pracować, z kim mogą rozmawiać, no bo to jest cenzurowanie niezależnych mediów. Ja się na to nie zgadzam po prostu, żeby taka sytuacja miała miejsce. Nie zgadzam się, żeby ktokolwiek był wykluczany przez jakąkolwiek osobę, tutaj już abstrahując od tematu Jacka Murańskiego, no jest to niepoważne, to co mówi Jacek Murański. Ja jestem spokojny o swoją osobę, bo wydaje mi się, że swoje obowiązki, no wydaje mi się, jestem przekonany, że swoje obowiązki względem Federacji Clout MMA wykonywałem w 100% profesjonalnie, w 100% dobrze, więc Jacek Murański nie ma żadnych podstaw, żeby wymagać od Federacji Clout MMA mojego odejścia. No to jest szantaż, jest to nieprofesjonalne, jest to niepoważne, jest to niebezpieczne, jest to precedens, który nie powinien mieć miejsca, powinniśmy zdusić to w zarodku. Jacek Murański w ogóle nigdy nie powinien wymagać od nikogo, od żadnej federacji, żadnej osoby, żeby współpracowała z tą osobą albo z tamtą osobą, albo żeby nie współpracowała. Temat jest na tyle poważny, że chciałem się do niego odnieść gdzieś tam osobiście, nie poprzez wywiad z kimkolwiek. Także dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego monologu, wysłuchanie mojego oświadczenia. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć, to to, że dziękuję, że jesteście tak licznie. Z każdym materiałem przybywa Was coraz większa Liczba tutaj na kanale. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, pozytywne, negatywne, konstruktywne, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie te pozytywne komentarze, konstruktywne, które napędzają mnie do dalszej pracy. I co Wam mogę przekazać na koniec, jeśli chodzi o wiadomą sprawę, że to jeszcze nie koniec i najbliższe miesiące, tygodnie na pewno będą bardzo, ale to bardzo ciekawe. Ja nie składam broni. Trzeba walczyć o swoje racje, trzeba walczyć o wolność słowa dziennikarzy i to zamierzam robić. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się.
Najlepsze antyfakty w internecie.